Hej, siemanko ludziska, no i w tym wideo będę budował to, co widzicie teraz w opisie wideo, bądź nad wideo, opis wideo, nazwa wideo. Dobra, nie będę tu dziamgolił jak zwykle. Tatra, zaczynamy budowanie. E, także Minechockolate chciała, abym zbudował jakiekolwiek auto, nie wiem dlaczego. Mi się wydaje, że chyba wiesz, jak się buduje, nie? Zobaczcie, po-, postawimy tutaj na przykład sobie tą oto, powiedzmy, koło. Tutaj zrobimy sobie dwa miejsca i teraz tutaj od tego bloku raz, dwa, trzy, cztery. Damy następne koło, damy tutaj, o, powiedzmy taki guzik. Tutaj z półpłytki dam na przykład znowu tak. jeden, dwa, trzy, jeden, dwa, trzy. Także to jest jeden, dwa, trzy, cztery szerokości. Uzupełnię tutaj to dalej z tych slabków. A, zapomniałem o kole, nie? Ale to szczegół. Tutaj jeszcze możemy uratować. Damy tak, damy tak. E, powiedzmy tutaj dam teraz czarną wełnę. Teraz tak. Jak my to zrobimy? Tutaj damy białą wełnę. E, tutaj damy, w sumie czekajcie, nie zamiast białej wełny dam może tutaj drewienką. Tak dotąd. Tutaj w sumie mogłyby być, mogłyby być już siedzenia. Tutaj dam białą. Kratka odstępu. W sumie nie, dwie kratki. Tutaj, nie, czekajcie. Tutaj też będą siedzenia. O. Tutaj dojadę z kolei tym oto klockiem, że tak powiem. No i teraz tak, tutaj damy sobie szybę, ale tylko z tej strony. Damy szybę tutaj i damy szybę tutaj. W sumie tutaj też może być, też może być. No i teraz to zabudujemy tak, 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 tak. Ups. Tak. I tak. Dobra, a co my zrobimy teraz tutaj? Tego nie wiem, powiedzmy zabudujmy to sobie z wełny. O. Trochę głupio to wygląda. Zrobimy to na przykład tak. I zobacz.
Tak o może być. Powiedzmy, damy te... Czekaj, jak one się zwą teraz, te, te ramki, B item. Tylko mam taki jeden motyw, że na tym teksturpaku mam czasami zbu-, zbugowane, ale w tym momencie nie mam. Tutaj dam powiedzmy światełka. Um, z tyłu też można tutaj dać i ewentualnie damy tutaj rejestrację. O, o twojej nazwie Minechockolate. Widzisz? Mamy tutaj w sumie pierwsze autko dla ciebie gotowe. Czekaj, jeszcze może tak aby dla dekoracji damy tutaj o taki zderzak. Patrz, tu masz takie na przykład oto pierwsze auto. Dum, dum, dum. Twoje pierwsze auto, widzisz? Zdobądź prawo jazdy i jest twoje. No i hej, powiedzmy, że ty pierwsze auto rozwaliłaś, potrzebne ci nowe, to teraz zbudujemy następne, na przykład w taki sposób, biorąc blok węgla, na przykład blok węgla znowu, albo blok kwarcu, tak na zmianę. Tutaj na przykład damy o te bloki kwarcu. Ustawiamy tak. Tutaj ustawimy może tak. Tutaj damy z kolei znowu tutaj nasze oto koła. Czekaj, guzik mi będzie potrzebny. I nie wiem, czy słychać w tle, ale telefon mi dzwoni. Mam nadzieję, że tego nie słychać. Damy tutaj o nasze felgi. Tutaj damy tak, tutaj damy tak. Bam. I żeby tak o powiedzmy na bogato, to damy może jeszcze, o ile się uda, patrzcie, diamentowe, jak to się nazywają? Kurczę, nie felgi, tylko... No, wyszło mi to z głowy. Te takie metalowe, co tam... Felgi, nie felgi, nie pamiętam. Kurczę, wyszło mi z głowy. Dobra, tak czy siak budujemy sobie tutaj dalej. Ym, tutaj damy powiedzmy tak, albo inaczej. Czekaj, tak to miało być. Tak to miało być. Tak to miało być. Tak to miało być. Teraz wezmę sobie biały dywanik. Zakryję sobie tak oto daszek. Nie wiem, dlaczego kładę to podwójnie. Eee, dobra, teraz żeby nie było, postawimy to tak. Tutaj by się przydało może jeszcze taka oto półpłytka kwarcowa.
Czekajcie. Tutaj damy jeszcze raz to i ta. Tutaj damy czerwoną szybę. Czekajcie, miałem już przygotowaną. Damy tutaj takie światełka. No i z przodu praktycznie można dać tak. Nie, czekajcie, to inaczej miało być. To miało być tak jako światło. I tutaj dopiero te ramki. No i tutaj damy z powrotem, powiedzmy, taki oto zderzak. No i mamy drugie autko. No ewentualnie jeszcze damy znowu tablicę rejestracyjną. Nazwiemy to numer, w sumie numer dwa, bo budujemy drugie auto. Yo. No, tu ma, jest nasze auto numer dwa. No i budujemy dalej. Pomyślałem, że zbuduję jeszcze jedno autko. Bo co tam, te dwa pomysły to w sumie będą w sumie za mało. Tutaj powiedzmy, że będzie teraz to z czerwonego piasku. A oczywiście te bloki, które ja dobieram, możecie sobie dobierać y, dowolnie, jak wam się tylko podoba. Nie musicie akurat używać tych samych bloków, co ja. Zrobimy teraz wszystko na pomarańczowo. Tak jakoś mi się wzięło na to. Mm, dobra, to myślę, że budujemy. Tutaj zrobimy tak. Tutaj zrobimy znowu kolejne kółka. Tak. Tak. Tutaj zrobimy tak. Damy tutaj może znowu slaby. I tutaj fajnie by było, gdyby te bloki, kurczę, udało nam się ustawić tak do góry. Ale to muszę najpierw to skasować, abym mógł tutaj najpierw tak o zrobić. Ym, teraz tak, tutaj myślę, że jakoś to obudujemy. Tak, tak, kurczę, tutaj mi się rozwaliło. Przeciągniemy to teraz w tym kierunku. Hmm, jak my teraz tutaj wykończymy? Może zrobimy to tak, zrobimy to tak. Ehm, co by mi się przydało? O, akurat jest pomarańczowy, akacjowy ten, furtka, jak fajnie. Zrobimy, powiedzmy, że to będzie wejście do tego naszego samochodu. Ewentualnie tutaj zrobimy jeszcze podłogę. Co nie? Tu ewentualnie także możemy dać jeszcze szkiełko. Kurczę, w tym miejscu niestety nie mogę, bo tutaj te bloki się nie zgadzają. W takim razie Czekajcie, dam o tak. Powiedzmy, że to będą nasze szyby. Damy tutaj tak półpłytkę, tutaj jeszcze z tej strony. No i myślę, że damy to o tak. No i mamy tutaj taki cały pomarańczowy samochodzik, z tym, że jeszcze damy tutaj może nasze felgi z tyłu. Czekajcie, jak może nie będę szedł do E Q, tylko sobie stąd kliknę i tutaj powiedzmy, że damy naszą rejestrację, tym razem bez nazwy, nie chce mi się nic wpisywać. Co my tu jeszcze damy? Będzie tu pasowało? Chociaż nie, tutaj będzie za wysoko. Tak samo tutaj. Także ewentualnie damy nam jeszcze osłonkę na koła. O, ciach, ciach. No i tak oto wygląda nasz trzeci wehikuł. Teraz myślę, że piszcie w komentarzach, który z tych oto wehikułów wam się podobał. Może macie jakieś inne propozycje, jestem na to bardzo otwarty. No i komentujcie, lajkujcie albo hejtujcie. Wszystko możecie, co wam się podoba. Także dziękuję za uwagę i do zobaczenia. Pozdrawiam!